Cześć! Jest czerwiec, dzień 3 czerwca i dzisiaj jedziemy na rowery. Jest pewne miejsce, które chciałbym wszystkim pokazać. Ruszamy.
I'm your forbidden thought, set me free. I'm your forbidden hopes, make me real. I'm your forbidden thought, set me free.
Pekin, jak i ogólnie chyba całe Chiny są znane dosyć z tego, że tutaj jest bardzo dużo rowerów. Oczywiście teraz nie ma już ich tyle, ile było chociażby 10 lat temu, no ale nadal tutaj tysiące ludzi jeżdżą rowerami każdego dnia. W samym Pekinie jest cały ogrom ścieżek rowerowych. Do lata chyba 2020 roku rząd planuje, aby łączna długość wszystkich ścieżek rowerowych w obrębie trzeciej obwodnicy, trzeciego Ring Road, wynosiła czy przekroczyła 3200 km. To jest naprawdę bardzo dużo. Jednak no, te ścieżki rowerowe wyglądają, jak wyglądają. Nimi się nie jedzie za szybko, bo no, one często przejeżdżają przez skrzyżowania, czy prowadzone są wzdłuż ulicy. Poza tym no nie tylko rowery tutaj jeżdżą, ale także skuterki, elektryczne rowery, motocykle czasami, no i cała masa ludzi też nimi chodzi. Więc to nie jest taki jednak komfort, jaki można się spodziewać od ścieżek rowerowych. Dlatego też w ostatnim roku, we wrześniu, rozpoczęto budowę czegoś unikalnego, czegoś lepszego niż takie zwykłe, codzienne ścieżki rowerowe. Jeszcze miesiąc temu to skrzyżowanie tutaj, gdzie jestem, było kompletnie rozkopane. Teraz już jest tutaj, no, nowe skrzyżowanie, nawet z krzaczkami.
I'm your forbidden hopes, make me real.
Tutaj jest początek tej nowej ścieżki rowerowej. Zaczęto ją budować we wrześniu ubiegłego roku. Ukończono właśnie 3 czy 4 dni temu, czyli w sumie zajęło to jakieś 9 miesięcy. Ciągnie ona się na odległość około 6,5 km z okolicy Huilongguan przy stacji linii metra 13. W dużej mierze cała ta ścieżka jest podniesiona, ona prowadzi kilka metrów nad ulicą, nad poziomem gruntu, co przekłada się na największy plus takiego rozwiązania, bo nie ma na niej żadnej sygnalizacji świetlnej. Po prostu jak tutaj się zacznie, to można 7 km dalej, około 7 km skończyć i zjechać z niej. W sumie ona ma szerokość 6 metrów, chyba jest nawet ograniczenie prędkości. Oczywiście e-bajki, skutery, hulajnogi elektryczne nie mają tutaj wstępu. Tutaj tylko rowerem zwykłym, tradycyjnym można wejść, no i jechać.
Żeby też przeciwdziałać zatłoczeniu nadmiernemu tej ścieżki, jest tylko 8 dróg dojazdowych, 8 wjazdów i zjazdów z tej ścieżki. Dlatego ludzi nie powinno być tutaj za dużo. Poza tym w nocy jest bardzo, bardzo ładnie oświetlona i chyba nawet nie trzeba mieć tutaj świateł w rowerze. To znaczy nigdzie w Chinach nie trzeba mieć świateł w rowerze. Ale widoczność jest dobra nawet w nocy. Tutaj, gdzie ona się zaczyna, postawili też nawet taki ładny park dla dzieci, gdzie można sobie odpocząć po przejechaniu całej długości. Nie to, żeby była ona jakaś przesadnie długa, ale no jest tutaj, można się zatrzymać. Przy wjazdach i zjazdach ze ścieżki są też stacje rowerowe, gdzie można sobie wypożyczyć Mobike'a, czy ofo, czy rower z jakiejkolwiek innej sieci. Świetnie akurat się złożyło, że ta cała inwestycja powstała w północnej części Pekinu, bo tutaj mieszkam. Do tej ścieżki rowerowej no teraz mam jakieś 4 kilometry, ale z pracy mam tutaj z półtora, niecałe chyba półtora kilometra. Też z poprzedniego mieszkania tutaj miałem no praktycznie no 10 minut piechotą. Więc położenie jest dobre, dla mnie przynajmniej dobre. Chociaż nie to, żebym miał gdzie jechać tą ścieżką, bo no poza takim spędzeniem czasu, no to raczej nie mam tutaj po co przyjeżdżać, czy nie mam dokąd nią jechać. Teoretycznie tutaj strażnik pilnujący wjazdu powiedział, że nie można się na niej zatrzymywać w ogóle. No ale czasami mija się jeszcze ludzi, którzy no po prostu zatrzymują się na postój i robią trochę zdjęć. A natomiast jeśli by kogoś interesowało, no to ten środkowy pas, czerwony, służy no też jeździe. On nie jest dla żadnych służb medycznych ani nic takiego. Tylko że rano, przed południem, on służy do jazdy w jednym kierunku, w kierunku centrum miasta, a wieczorem do powrotu tutaj na no peryferia to nie są, ale do powrotu tutaj na północ.
I'm your forbidden thought, set me free. I'm your forbidden hope, set me free.
A to już jest druga stacja metra na linii 13 Longce. Jadąc trochę dalej mamy malutki taki odcinek za ogrodzeniem, z którego mogą również piesi skorzystać. Bo tutaj jest taka dosyć główna droga, G6 się nazywa i no, na niej nie ma zbyt dużo przejść dla pieszych, dlatego tak tutaj też dobudowali.
Teraz już zjechaliśmy z podniesienia. Tutaj jak był zjazd na dół, to te oba pasy zielone nie były jednakowej szerokości. Ten, który prowadził w dół, był odpowiednio szerszy, żeby po prostu łatwiej się zjeżdżało. 4 km już za nami. Wydaje mi się, że jednak trochę zbyt szybko się skończy, no bo ledwo zaczęliśmy, a tutaj już za połową.
I'm your forbidden thought, set me free. I'm your forbidden hopes, make me real. I'm your forbidden.
A tutaj już jest koniec całej ścieżki, kończy się. Dalej już jest taka zwykła, prowadząca przez ulicę i mająca sygnalizację świetlną. Podjechaliśmy jeszcze pod prawie że kolejną stację metra Xi'erqi, szukając picia. Trzeba jakieś picie znaleźć, a potem powoli wracać już w drugą stronę, w stronę domu. Patrzcie, sklep o nazwie Daenerys. Daenerys umarła, sklep upadł, jasne. A to już jest stacja Xi'erqi. Ona jest tak trochę niesławnie znana jako najbardziej zatłoczona stacja metra w Pekinie. Tutaj zazwyczaj rano, no i później, późnym popołudniem dzieją się naprawdę dantejskie sceny. Tłumy są po prostu nie do opisania. A to dlatego, że tutaj krzyżują się linie metra 13 i linia Changping. Linia Changping to jest linia, która odchodzi na północ do takiej trochę bardziej odległej dzielnicy Changping, do centrum tej dzielnicy. No i ludzie oczywiście z centrum miasta, czy z tych okolic bliższych centrum wracają do siebie, do domu. Tutaj się przesiadają, dlatego właśnie są tłumy.
然后呢，就是说作业什么
Jesteśmy już z powrotem na ścieżce, teraz wracamy już w kierunku północnym, tam gdzie zaczęliśmy. I jeśli tutaj przypatrzycie się na te takie światełka, strzałeczki nad pasami poszczególnymi, to zobaczycie, że teraz jest zielone światło, jadąc właśnie w kierunku obrzeży miasta nad tym czerwonym pasem na środku. Jedna babcia tutaj jakoś się zagubiła i szła sobie normalnie tym środkowym pasem. No niezbyt chyba to bezpieczne.
No i z powrotem jesteśmy. Tutaj jest początek całej ścieżki. Ogólnie mówiąc, no cała ścieżka rowerowa jest super, świetny pomysł naprawdę. Trochę to tym ludziom może przyspieszy dojazd do pracy. No w większości pewnie nie zrobi to różnicy, ale na pewno nie pogorszy to całego systemu tutaj komunikacji. Teraz pozostaje mi tylko wrócić do domu, więc tędy tutaj sobie trochę pokrążymy po okolicy. Troszkę taką dłuższą drogę tam obierzemy, żeby jeszcze trochę pokazać widoczków tutaj z okolicy. Czytając natomiast o planach władz miasta na przyszłość, natknąłem się na taki interesujący plan stworzenia takiej ogromnej, podobnej w sumie do tej drogi rowerowej, która by miała tylko kształt koła i obiegała całe miasto. Mówi się, że wtedy, jeśli takie coś by zostało stworzone, objechanie całej tej ścieżki rowerowej, jadąc 25 km na godzinę, zajęłoby 7 godzin. No ale wiadomo, to tylko takie chyba plany, może trochę marzenia. W sumie nie sądzę, żeby coś takiego miało powstać, ale jeśli by powstało, no to by było naprawdę świetnie. A tutaj się z wami żegnam wszystkimi, dzięki za uwagę, cześć!